Cześć! Dzisiaj recenzja w nietypowym miejscu, bo w księgarni kawiarni Wrzenie Świata. Dlaczego w tym miejscu? O tym przekonacie się już za chwilę. Czy słyszeliście o akcji Wisła z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego? Założę się, że większości z Was akcja ta nic nie mówi, albo ewentualnie kiedyś obiło się Wam o uszy. Ja osobiście o tej akcji usłyszałem pierwszy raz, czytając książkę, o której dzisiaj będę Wam opowiadał. Akcja Wisła została przeprowadzona przez e, państwo polskie, państwo polskie ludowe i polegała ona na masowej deportacji całych wsi i osad e, oraz rozproszeniu ludności cywilnej z terenu południowej i wschodniej Polski i ludności cywilnej pochodzenia ukraińskiego. Akcja Wisła przebiegała w sposób brutalny i bezwzględny. Ludność e, ukraińska była zmuszana do opuszczenia swoich domów zwykle w przeciągu dwóch do trzech godzin. Pozwalano jej zabrać maksymalnie dwadzieścia pięć kilogramów ładunku. E, a pozostawione mienie niestety przechodziło na własność państwa polskiego i często było rabowane przez pozostałych mieszkańców. O wydarzeniach, o przesiedleniach tych wojennych i powojennych można mówić w sposób globalny, ale można też wyciąć fragment historii i poprzez niego pokazać konsekwencje tych wydarzeń. Właśnie takim fragmentem jest książka Anny Liminowicz Zamalowane okna, wydana przez Dowody na istnienie. I właśnie dlatego dzisiaj e, nagranie tej recenzji odbywa się we Wrzeniu Świata, księgarni, kawiarni właśnie tego wydawnictwa. Anna Liminowicz w swojej książce Zamalowane okna ukazuje historię miejsca, w którym splatają się losy wielu ludzi na przestrzeni lat i dziesięcioleci. To miejsce, ten dom na mazurskiej wsi Perły, dawniej Perswalde, splata losy niemieckie, polskie oraz ukraińskie po przesiedleniach w ramach akcji Wisła, ale też w ramach przesiedleń powojennych. Ta książka o tym, że miejsce człowieka nie zawsze jest tam, gdzie się urodził i gdzie mieszka. Autorka poprzez różnych bohaterów opisuje miejsce, dom, który jest ponadczasowy, który tkwi w czasie niczym wieża sygnalizacyjna. Poznamy Horsta, syna dawnego niemieckiego właściciela domu, Sławkę, wysiedloną na te tereny, Annę, której matka przymusowo pracowała u rodziny Horsta, Uwego, który przyjeżdża w tę stronę, aby poznać historię swojej rodziny, bo jego ojciec w tych czasach nie chce nic mówić, oraz Bogdana, obecnego właściciela domu, któremu przyszło obserwować, jak to miejsce niszczeje. Jest to poruszająca historia, pokazująca, jak różne mogą być losy ludzi i jak mimo to mogą się splatać w jednym miejscu. Wojenne przesiedlenia i wywozy na przymusowe roboty, powojenne wysiedlenia Niemców z Prus Wschodnich, wysiedlenie ludności ukraińskiej do Z S R R oraz późniejsze przesiedlenia Ukraińców w ramach polskiej akcji Wisła. To wszystko są rany na naszej historii, rany niezabliźnione, nierozliczone. O tych ranach i tabu, jakie rodzą, pisze w zamalowanych oknach Liminowicz. Książka jest mariażem fotografii z reportażem. To w niej te dwa media uzupełniają się, dopowiadając swoją historię niczym stare dobre małżeństwo. Dzięki temu opowieść o naszym miejscu na ziemi nabiera bardziej emocjonalnego charakteru. Autorka komponuje narrację z opowieści i zdjęć, tworząc komplementarny kolaż.
Gdyby rozdzielić te dwie warstwy, otrzymalibyśmy kolejny dobry reportaż o pamięci i własnej tożsamości oraz serię zdjęć o miejscu podróżującym poprzez czas. Oba media oddzielnie byłyby dobre, ale na pewno nie robiłyby takiego wrażenia, jak tworzą połączone. Książka objętościowo należy do tych średnich. Niecałe dwieście stron pozostawia lekki niedosyt i głód historii oraz poznania szczegółów. Dlatego autorka stworzyła galerię zdjęć pod adresem zamalowane okna kropka p l z opisami dopowiadającymi to, co nie zmieściło się w książce. Mam nadzieję, że sięgniecie po tą książkę i wzbudzi w Was taki zachwyt i takie emocje jak we mnie. Mam też nadzieję, że rozbudzi w Was chęć szukania informacji o wydarzeniach, które miały miejsce po wojnie oraz życzyłbym sobie, aby ta książka zachęciła Was do poznawania historii Waszych rodzin. Dziękuję, że obejrzeliście tą recenzję. Zapraszam Was do obejrzenia wywiadu z autorką książki, który już niebawem znajdzie się na moim kanale. Do zobaczenia!